Kto jeszcze grał z nami? Nikt?
Dawid!
I Dawid, bardzo pięknie.
Nie, ty z nami grałeś.
Moi drodzy, gratulujemy tutaj wygranym, ale tym, którzy grali z nami też, bo był piękny mecz. Pizza, ci co przegrali, stawiają, tak? Ale no, moi drodzy, pizzy nie będzie, bo zanim pizzę zrobią, to, to będzie ciężko. Ale dostaliście już cukierki, mamy jeszcze takie fajne, małe gadżety, to za moment. Pozdrawiamy serdecznie wszystkich tutaj w oknach, którzy siedzą sobie na ławeczce, którzy kibicowali nam. Wszystkie mamusie pozdrawiamy, i babcie, i tych, co są na kulach, i bez kul, i tego pana, co robi tu zdjęcia. Ktoś tutaj taki tu przyjechał. Jesteśmy w takich żółtych koszulkach. Ja jestem ksiądz Adam, a tu jest ksiądz Rafał, który nawet pracował w tej parafii, chodził tutaj po kolędzie może. Może ktoś go zna, może ktoś go rozpoznaje. Rozpoznajesz, tak, księdza Rafała? A jak go pamiętasz? Skąd go pamiętasz?
Y, umie chodzić z karteczkami.
A, z karteczkami chodził. Bardzo pięknie. Pozdrawiamy tamtą panią. Zapraszamy do nas. Zaraz tu będziemy dzielić się czymś pięknym, czymś, co mamy najlepszego, czyli świadectwem doświadczenia Pana Boga, swoją wiarą.